Potrzebujemy nowych roków, potrzebujemy tego liczenia czasu, numerowania, między innymi po to, żeby się nie pogubić, żeby porządkować różne wydarzenia w życiu, w historii, w funkcjonowaniu człowieka i społeczeństwa. Ale potrzebujemy też tak osobiście, między innymi do różnych postanowień, bo potrzeba nam nowych początków. Nasze życie nie jest idealne, nasze życie jest drogą. Popełniamy wiele błędów, popełniamy też grzechy i jesteśmy nieustannie wzywani przez Chrystusa do nawrócenia, ale przydają się też takie daty, które coś znaczą, żeby je wykorzystać jako taki moment i powiedzieć sobie po raz kolejny, może po raz tysięczny, no to od dzisiaj to czy tamto, w zależności od tego, z czym mamy problem albo jakie dobro chcielibyśmy rozwinąć. Ktoś powie, że to naiwne, że powinniśmy się przez te dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć razy do tej pory nauczyć, że nic z tego nie będzie. Ale dzięki Bogu jesteśmy na tyle naiwni i wierzymy, że możliwe są te nowe początki. Wiara nasza zresztą jest taką wiarą nowych początków. Słyszeliśmy, wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez, przez proroków. To fragment z listu do Hebrajczyków, który wybrzmiał przed dzisiejszą Ewangelią. Wielokrotnie niegdyś przemawiał Bóg przez proroków i zawierał kolejne przymierza z ludźmi, przymierza, które były łamane, ale były te nowe szanse i wielu z tych szans skorzystało. I pisze dalej autor listu do Hebrajczyków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. I zmartwychwstanie Pana Jezusa jest tym najlepszym dowodem, że i Bóg jest Bogiem nowych początków. Nie w takim znaczeniu, że On się jakoś na nowo rodzi, czy On na nowo zaczyna, ale że to my wciąż mamy szansę jeszcze raz, póki żyjemy na tym świecie, póki jeszcze kolejny pierwszy stycznia przeżywamy, mamy wciąż szansę zaczynać na nowo. Czytałem dzisiaj taki krótki artykuł, historię pewnej dziewczyny, Młodej kobiety, która w wieku studenckim wplątała się razem ze swoim chłopakiem w narkotyki, także w handel nimi. Jej życie potoczyło się bardzo szybko w związku z tym takim półświatkiem. Razem z chłopakiem wyjechała między innymi do Holandii, gdzie już bardzo mocno związała się ze światem przestępczym i bardzo zwróciła wtedy uwagę na ludzi, którzy, którymi się otaczała, których nowych, bardzo wielu nowych ludzi, których poznała, ludzi często młodszych od niej samej, choć sama też była młodą kobietą, ale ludzi, którzy byli pozbawieni wszelkiego poczucia sensu, bez żadnych ambicji, bez żadnych planów, bez żadnych marzeń, żyjący tylko tym, co teraz, ludzi, dla których liczył się tylko tak zwany towar i pieniądze na niego. I patrzyła taka na tych ludzi właśnie taka zdegustowana, taka przygnębiona, ale była, doznała prawdziwego szoku, kiedy uświadomiła sobie, że ona jest dokładnie taka sama. I to, to czego szuka przez takie życie niebezpieczne, ale jednocześnie życie puste, to jest zagłuszenie tego braku sensu, tego, że nie jest w stanie odpowiedzieć sobie na pytanie, po co, co dalej, jaki to wszystko ma sens. Przypuszczam, że w takie dni jak dzisiaj, na początku nowego roku, gdzieś tam w, w głębi duszy kołatało się to pytanie, po co ten kolejny rok, jaki, jaki to ma sens, czy, czy czymś da się wypełnić te kolejnych dwanaście miesięcy. Ale uciekała z całych sił od tych pytań w doznania, w narkotyki, seks, adrenalinę. Po powrocie do Polski niewiele się zmieniło, ale odszedł od niej ten chłopak i, i kolejne doświadczenie jeszcze większej pustki.
I gdzieś w, właśnie w takim stanie, nie wiedząc w zasadzie po co żyje, spotkała się ze swoim dawnym znajomym, takim kolegą gdzieś ze szkoły, o którym, z którym nic jakiegoś wielkiego, szczególnego jej nie łączyło, ale opowiada, że był to człowiek taki godny zaufania, człowiek, który jej nigdy nie skreślił, mimo jej takiego trudnego życia. I ta rozmowa z tym kolegą pewnie pomogła, ale no, była to tylko rozmowa zakończona przez niego słowami: pomodlę się za ciebie. Ta dziewczyna opowiada, że nie tego zupełnie oczekiwała, ale po jakimś czasie ten chłopak jeszcze napisał do niej es em es-a, że modli się za nią i właśnie kilka słów dotyczących treści tej modlitwy. I między innymi cytuję tutaj takie słowa: a Duch Boży niech cię napełni i wyciszy. I poczuła wtedy niespodziewanie głęboki pokój. Potem dowiedziała się jeszcze, że ten po, po kolejnej tam rozmowie, spotkaniu, dowiedziała się, że ten znajomy należał do grupy modlitewnej i razem z tą grupą całą modlił się wtedy za nią. Od tego jednego zdania, od tego usłyszenia, właściwie przeczytania na telefonie, a Duch Boży niech cię napełni i wyciszy, zaczęła się jej przemiana, zaczął się ten nowy start, nowy początek. Zaczęła dialog z Chrystusem, który powoli porządkował jej życie, uwalniając od wszystkiego, co złe, uwalniając od nałogów, po-, pomagając dostrzec sens życia na takie pytanie w takim dialogu, po co właściwie mam się starać, po co mam dalej żyć? Pan Jezus odpowiedział jej: od dzisiaj wszystko, co będziesz robić, będzie na moją chwałę. I tak rzeczywiście potoczyło się dalej jej życie. Co prawda jakiejś historii kolejnych lat nie znam, bo to, to świadectwo sprzed kilku lat. Natomiast na pewno wykorzystała tę możliwość nowego początku. Wykorzystała też tę pomoc drugiego człowieka, te słowa, a Duch Boży niech cię napełni i wyciszy.
Można powiedzieć, że były to takie słowa błogosławieństwa przesłane przez tego rozmodlonego człowieka. I myślę, że dobrze, jeśli przejmiemy się tym na początku tego roku kalendarzowego, kolejnego roku naszego życia, jednocześnie w tę uroczystość, w której w liturgii słowa słyszymy to wezwanie do błogosławienia. W Księdze Liczb Pan przemówił do Mojżesza tymi słowami: powiedz Aaronowi i jego synom, tak oto macie błogosławić Izraelitom. Powiecie im, niech cię Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni oblicze swe nad tobą, niech cię obdarzy swą łaską, niech zwróci ku tobie oblicze swoje i niech cię obdarzy pokojem. Tak będą wzywać imienia mojego nad Izraelitami, a ja im będę błogosławił. Tak to Pan Bóg ułożył na tym świecie, że daje nam siebie nawzajem. Daje nam siebie na różnych płaszczyznach i w różnych układach odniesienia i możemy sobie nawzajem pomagać, na przykład fizycznie. Jeśli jeden człowiek nie ma siły, żeby samemu coś przenieść, to drugi może pomóc, może się podzielić tą siłą. I tak to jest zorganizowane na świecie, że nikt z nas nie ma całej siły całego świata, że potrzebujemy swojej pomocy właśnie w różnych takich zwyczajnych, technicznych sprawach. I jesteśmy niesamowystarczalni, ale dzięki temu jesteśmy skłonni przyjmować pomoc drugiego człowieka i także pomagać drugiemu człowiekowi. I tak samo Pan Bóg to ułożył z niesieniem swojego błogosławieństwa. Kazał nam nawzajem się błogosławić, nam nawzajem dobrze mówić, bo błogosławić to ze staropolskiego języka właśnie dobrze mówić. I uświadamiamy sobie, że tak jak nasze ręce mają moc, możemy tymi rękami pomóc, możemy też komuś zrobić krzywdę, tak i nasze słowa mają moc. Nie moc magiczną, ale moc i ludzką, i jednocześnie boską. Ludzką chyba dobrze rozumiemy. Każdy z nas prawdopodobnie doświadczył tego, że nasze słowa odnoszą skutek w życiu naszym i w życiu innych ludzi. Czasami taki skutek, jakiego byśmy się nie, nie spodziewali, kiedy nasze słowa są nieprzemyślane.
Ale bywa to skutek dobry, skutek błogosławiony. Działa to też na tej płaszczyźnie duchowej, której nie do końca jesteśmy w stanie, którą nie, nie do końca w, jesteśmy w stanie zrozumieć, ale tak jak jest w nas to życie duchowe, tak i nasza modlitwa i to błogosławieństwo albo przekleństwo, które niesiemy światu, niesiemy ludziom, których mamy wokół siebie, jest rzeczywiście czymś, co działa. Przyjmijmy więc to wezwanie, tę zachętę do, do błogosławienia, zachętę do tego, żeby nieść Boże błogosławieństwo, Bożą łaskę, Bożą miłość innym ludziom, żebyśmy pomagali rodzić w sercu drugiego człowieka to, o czym mówi święty Paweł w liście do Galatów. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg zesłał do serc naszych ducha Syna swego, który woła Abba Ojcze. I ten duch, który woła w nas, w głębi naszych serc, może przemieniać nasze życie, może być źródłem nowych początków, których tak bardzo potrzebujemy, za którymi często tak bardzo tęsknimy. Ale też nie do przecenienia jest nasza rola nawzajem w swoim życiu. Przyjmijmy tę odpowiedzialność i niech w naszych noworocznych postanowieniach nie zabraknie tego pragnienia, tego postanowienia, aby nieść innym dobro i czynem, i słowem.